Witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne, kruche ciasto z rabarbarem i bezą. Ciasto jest troszkę migdałowe, waniliowe i smakuje wyśmienicie. Wygląda bardzo apetycznie i jest proste w przygotowaniu. Polecam. Trochę zmodyfikowany przepis ze strony Przyślij Przepis. Zapraszam na film. Składniki na ciasto. dwieście gramów mąki pszennej, użyłam tortowej, sześćdziesiąt gramów cukru, cztery żółtka, sto osiemdziesiąt gramów zimnego masła, szczypta soli, pół łyżeczki proszku do pieczenia i pięćdziesiąt gramów mąki ziemniaczanej. Do miski wsypujemy obie mąki, dodajemy sól i proszek do pieczenia, cukier, krótko mieszamy łyżką i schłodzone masło ścieramy na tarce z dużymi oczkami, podsypując mąką. Dodajemy żółtka i zagniatamy ciasto rękoma lub wyrabiamy mikserem tak jak ja, aż powstaną wilgotne okruchy. Ciasto możemy jeszcze króciutko zagnieść, tak po prostu parę razy. I ciastem wykładamy przygotowaną blaszkę. Możemy ciasto wyłożyć rękoma lub ciasto rozwałkować na wielkość blaszki. Ciasto przekładamy do blaszki i wyrównujemy. Nakłuwamy widelcem i wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach na funkcji góra-dół przez około osiemnaście minut, aż ciasto troszkę się przyrumieni. Piekłam na drugiej od dołu półce piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika podpieczone ciasto odstawiamy.
Składniki na nadzienie: czterysta pięćdziesiąt gramów pokrojonego rabarbaru na kawałeczki, trzy cztery łyżki dżemu lub konfitury malinowej, dwie łyżki płatków migdałowych, pół łyżeczki cynamonu i trzy łyżki mąki ziemniaczanej. Do rabarbaru dodajemy mąkę ziemniaczaną, cynamon i mieszamy, aż rabarbar całkowicie pokryje się mąką. Podpieczony spód smarujemy dżemem malinowym i posypujemy płatkami migdałowymi. Na wierzchu układamy ciasno pokrojony rabarbar. I na chwilę odstawiamy. Przygotujemy bezę. Składniki na bezę: cztery białka z dużych jajek L, dwieście gramów cukru, najlepiej drobnego do wypieków i dwie łyżki płatków migdałowych. Białka przekładamy do czystej, suchej miski i ubijamy. Do ubitych białek dodajemy po łyżce cukier, aż zużyjemy cały cukier. I bezę miksujemy jeszcze przez około cztery pięć minut, aż cukier się rozpuści. Gotową bezę wykładamy na ciasto w blaszce i wyrównujemy. Wierzch bezy możemy troszkę ponaciągać łyżką, aby ciasto wyglądało bardziej apetycznie. Na koniec ciasto posypujemy płatkami migdałowymi. I blaszkę wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w stu sześćdziesięciu stopniach na funkcji góra-dół przez około pięćdziesiąt minut. Piekłam na drugiej od dołu półce piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika ciasto odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Ostudzone ciasto możemy ostrożnie wyjąć z blaszki i ściągamy papier do pieczenia. I nasze obłędne, pyszne ciasto z rabarbarem i bezą jest już gotowe. Wygląda fantastycznie, jest wilgotne, aromatyczne, proste w przygotowaniu. Polecam!